Jest 2 listopada, godzina 23:54. Sprawdzę, czy te oto butelki i kubek termiczny faktycznie trzymają tak długo ciepło, jak zapewniają producenci. Do wszystkich pojemników wlewam wrzątek i mierzę temperaturę specjalnie do tego przeznaczonym termometrem. Niestety trochę mi się porysowało już szkiełko i słabo widać tą temperaturę, ale temperatura dobija do 90 stopni. Sam termometr może maksymalnie do 100 stopni zmierzyć. Pierwsza butelka to była Wink, teraz butelka Raxy z normalnym korkiem i tutaj też 90 stopni, może trochę dokładniej widać niż przy poprzedniej. I teraz kolejna Raxy, przy czym ta będzie z innym korkiem, korkiem klik-klak. Chcę sprawdzić, czy on nie wypuszcza ciepła szybciej. I czas na kubek termiczny Well. I tutaj chyba dlatego, że to była ostatnio nalewana woda, temperatura dobiła tylko do 86 stopni. Jedynym miejscem w moim domu, które ma stałą temperaturę, jest moja lodówka. Temperaturę ma ustawioną na 7 stopni i tam wkładam wszystkie butelki na 6 godzin. Po tym czasie sprawdzam, jaką temperaturę ma woda. Kubek termiczny Well 40 stopni, Raxy z korkiem klik-klak 60 stopni, Raxy ze swoim korkiem 60 i tyle samo Wink. Wracają wszystkie do lodówki na kolejne 6 godzin i po 6 kolejnych godzinach sprawdzam, jaką temperaturę ma woda tym razem. Kubek niecałe 30, Wink 50. Teraz Raxy ze zwykłym korkiem prawie 50, dokładnie 47 i 49 Raxy z korkiem klik-klak. Jest lepiej, niż się spodziewałam.